Witamy serdecznie Bartosz Janik, Mighty Bulls Gdynia, narożnik czerwony. Witajmy serdecznie w Białogardzie zawodnika z Czeczenii, Islam Bokov.
Spokojnie, nie podpalaj się, spokojnie, utrzymuj dystans. I trzymaj przednią ręką, Bartek, przednią ręką, przednią ręką. Przednią ręką. Od środeczka, zobacz, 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 zobacz. Nie skop.
To nie Islamowi.
Tak jest. I pozycja, i stabilizuj kolano. Kopnij kolanem, kop kolanem, ile wejdzie. Tak jest, kop kolanem, uderzaj, kop kolanem.
Niego Islam, do niego.
I uderzaj cały czas, kolano. Bartek, podeprzyj się kolanem i drugim bijesz. Drugim bijesz. Ustabilizuj pozycję.
Tak, zwijasz się, zwijasz się.
Ustabilizuj, kopnij kolanem, kopnij, rozbijesz mu trochę koncepcję. Nic nie zrobi, nic nie zrobi.
Do niego, bo klucz idzie, prostuj rękę.
Kopnij kolanem, kopnij kolanem.
Pięknie.
Głowa nisko, głowa nisko, kopnij kolanem.
I na kolana Islam.
Kopnij kolanem, kopnij kolanem, Bartek. Teraz kopnij kolanem, kopnij go biodrem, kopnij kolanem.
Wchodzisz za plecy, wchodzisz, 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 spinasz się, spinasz się.
I uderzaj, uderzaj, spokojnie. Uderz, zaakcentuj.
Bez lada.
Tak jest, Bartek, spokojnie.
Nogami.
I poczekaj, pochodź chwilkę, pochodź.
On stoi, ty możesz.
Zaakcentuj z góry. Spokojnie, nie stresuj się, to jest początek walki. Niech popajacuje, dawaj, daj mu, tak jest. Niech popajacuje troszeczkę.
I garda Islam.
Tak jest. I do niego, Bartek. Nie daj mu wstać. Niech popajacuje, niech pajacuje i teraz uderzaj. Uderzaj do niego i łap go za głowę, z drugiej strony głowy, tak jest.
Pięknie skręcasz, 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 skręcasz.
Łap go za głowę i odpychaj go, odpychaj mu głowę, Bartek.
Skręcasz się do niego.
Odpychaj mu głowę.
Skręcaj się. Do niego sięgasz tam, sięgasz, sięgasz, tak, bardzo dobrze.
Tak jest. Trzymaj go za łeb, trzymaj go za łeb.
Ręka, ręka, ręka blisko. Ręka blisko. Ręka, ręka, ręka.
Trzymaj go za łeb.
Dobrze się wyciąga, rękę, walnie rękę. Teraz otwarta ręka.
I ustabilizuj pozycję, wyciągaj, tak jest, wykluczaj i uderzaj.
Teraz ciasno, ciasno.
Bartek, nie uderzaj, tak jest.
Idziesz, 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 idziesz.
Uderzaj, uderzaj, uważaj tylko na ręce pojedyncze.
Ciasno, ciasno, ciasno.
Trzymaj ci rękę do balachy.
Ciasno.
Tak jest.
Ciasno, ciasno.
Tak jest. I pojedyncze ciosy i wyciągaj łokietki, tak jest.
Ciasno, ciasno, Islam.
Powolutku i teraz uderzaj. Tak jest.
Ciasno klata.
I cały czas ręka na szyję, odpychaj i uderzaj, Bartek.
Ciasno, ciasno, ciasno.
Wyciągaj spokojniutko.
Spoko klata idzie.
Tak jest. I uderz teraz, zaakcentuj. Tak jest. Popraw jeszcze raz. Rozbij mu fest. Zobacz, jaki ładną mam puszkę.
Ciasno, Islam nie ma tylko bala, to cięższe.
Zobacz, trafiaj, trafiaj. Trafiaj, Bartek, uderzaj, brzuch, brzuch, góra. Łeb, łeb, rozbij mu łeb.
Pracujesz.
Cały czas, niech pracuje. Tak jest, nic nie zrobi, nic nie zrobi. I kolanem kopnij, kopnij kolanem.
Trzymasz. Nie, zahaczasz nogą.
Kopnij kolanem, Bartek.
Tak, tak, tak. Zahaczasz nogą, druga noga pracuje.
Nic nie zrobi, nic nie zrobi, nic nie będzie.
Druga noga. Podbierasz nogi, podbierasz nogi.
Wyciągaj rękę, wyciągaj rękę, Bartek, tak jest.
Podbierasz nogi.
Nic nie będzie. I postaw, tak jest. I teraz ręką bij.
Do niego, do niego, do niego, Islam.
Teraz ręką bij, tak jest. I powolutku wyciągaj rękę, uderzaj, kopnij kolanem, tak jest.
Islam, sweepy też złap. Sweepy też złap. Jak kopiesz, Bartek,
Bij kolanem i wyjmujesz rękę. Kopnij w udo, kopnij w udo. Kopnij w udo.
rolujesz.
Kopnij prawą kolanem w udo, teraz kopię.
Rolujesz, Islam. Do niego, do niego, do niego, do niego praca. Do niego, do niego, do niego, do niego.
I ustabilizuj pozycję i uderzaj, Bartek.
Pięknie się skręcasz. Pięknie, dobrze, do niego.
I uderzaj. Zaakcentuj, Bartek. Tak, bij, bij, dół, góra, dół, góra.
Bijesz Islam, też bić możesz.
Uderzaj, rozbijaj mu twarz. Rozbijaj, Bartek. Cały czas pracuj uderzeniami. Niech się rusza.
I do góra, i góra.
Tak jest, uderzaj. Tak jest, tak. Bij go, bij go, teraz bij, bij rękę, tak jest.
Spychasz, spychasz.
Tak jest, bij go. Tak jest.
Do niego, Islam, spychasz.
I teraz kopnij kolanem, kopnij kolanem. Tak jest, bij go, cały czas płacz go kolanami.
Kręcisz się, kręcisz się. Kręcisz się.
I uderzaj drugą ręką.
Kręcisz się teraz. Na kolana wędruj, Islam.
Kopnij kolanem, kopnij kolanem, kopnij kolanem, tak jest, do niego. I pchaj, połóż go na plecy, połóż go na plecy.
Dobrze i dalej. Dalej idziesz.
Kopnij biodrem, kopnij biodrem, tak jest.
Dalej wędrujesz.
Kopnij biodrem.
Dalej wędrujesz. Dalej wędrujesz. Dalej wędrujesz. Pozycja i za plecy.
Kopnij kolanem, kopnij kolanem. I uderzaj teraz, zobacz jak ma głowę.
Przewróć, przewróć, Islam, przewróć. Przewróć. I wyżej wyhaczyłeś.
I za głowę, za głowę, od razu do głowy. Do głowy, tak jest. I nisko biodra i uderzaj. Uderzaj cały czas, jak najwięcej ciosów pada teraz.
Ciasno, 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 ciasno.
Tak jest, uderzaj, Bartek.
Wykluczasz ręce, wykluczasz ręce.
Uderzaj, Bartek, wyciągaj rączki i uderzaj.
Próbuj sweepa, nie tylko kombinacja, Islam.
Jest zmęczony. Teraz pracuj, brzuch, brzuch, góra. Wyciągaj, głową odpychaj, naciskaj głową, tak jest, wyciągaj ręce.
I sweep, sweep, Islam, sweep, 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 sweep.
Wyciągaj ręce, pchaj się głową na niego. Pchaj się na niego głową.
Uderzenie ci nic nie robi. Islam, popraw gardę.
Minuta! Minuta minęła.
Garda, jedziesz.
I pracujemy, zobacz. I pracuj, pracuj.
Garda, garda, Islam i proste, proste.
Ustabilizuj, cały czas ruszamy się. Tak jest, ruszaj się, o, mięciutko, mięciutko.
Proste.
Nie podpalaj się teraz, duża przewaga w rundzie. Tak jest, nie chcesz. Nie, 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 chodź, cofnij się. Cofnij się, Bartek, niech wstanie.
Islam, nie siadaj, bo trafisz głowy.
Cofnij, cofnij się, Bartek, trzymaj ręce wysoko, cofnij się, niech wstanie, niech wstanie. 30 sekund, odpoczywaj sobie, masz dużą przewagę w rundzie, nie śpiesz się.
Islam, praca.
I powolutku, i powolutku.
Proste.
Niech wchodzi i do pracy, pracuj powolutku na nóżkach. Tak jest, tak, zobacz i uderzaj teraz, tak jest, uderzaj, uderzaj młoteczki, tak jest. I uderzaj cały czas, akcentuj mu, cały czas.
Islam, 15 sekund pracy.
Skręcaj się, tak jest, nic nie będzie, nic nie będzie, nic nie będzie, tak jest. I uderz, uderz parę razy, uderz.
Na kolana teraz, do niego, do niego, do niego. Do niego.
I pracujemy, Bartek, tak jak mówiliśmy.
Nie rób tego!
Tak jest! I stabilnie, stabilnie pozycja.
Bo się podpalasz, mówiłem pomału.
I uderzaj. Kopnij kolanem, kopnij kolanem.
Teraz ciasno do niego, ciasno do niego, ciasno.
I tak, i walcz tak jest. Funda, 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 funda.
Nie chcę kopie, nie chcę kopie, ciasno
Tak jest. Tak jest, bij, bij, bij. Bij, bij, bij. Zobacz, on ucieka będzie. Bij go, bij, bij. Wracamy do tej samej pozycji, czy góra?
Pomału, Islam, pomału.
Bartek, trzymaj rączki i rączki wysoko. Rączki wysoko i pracujemy. I pracujemy. Przód, tył, nie stój na nogach, ruszamy się, tak jest. Trochę go rozbujaj. Rozbujaj go, tak. Tak jest. Tak jest. Tak jest. I uderzaj teraz z dołu. Uderzaj, tak jest. Nie daj mu się obrócić. I kontroluj go nisko. Nisko kontroluj, tak jest. Nic nie zrobi, kopnij kolanem.
Do niego! Na kolana, na kolana!
Nic nie będzie, kopnij kolanem.
Na kolana! Na kolana, Islam, i praca, praca!
Nic nie będzie.
Uważaj, bo do balachy idzie.
Bartek, spróbuj nogę przełożyć i pójdziesz do balachy.
Cały czas idziesz.
Teraz i jak się położy z powrotem na plecy, skontruj go kolanem. Okay? I teraz kolano. Jak się położy na plecy, cały czas kop. Cały czas kopiesz, uderzaj.
Do niego, Islam.
Minuta 15 minęła, Bartek.
I kopnij kolanem, kopnij go kolanem.
Islam, praca, bo punkty słabe.
Nie, nie, nie pakuj się, nie pakuj się do niego, do siatki. Nisko głowa, nisko głowa, nisko głowa. Nisko głowa.
Kręcisz, kręcisz, kręcisz! Teraz albo nic, Islam.
Nisko, nisko, połóż się na niego.
Zahaczasz nogą głowę.
Połóż się na niego.
Haczyk robisz, Islam.
Tak jest, nisko, sklinczuj ręce mocno, sklinczuj mocno ręce i do niego, tak jest,
Tak jest.
Teraz ciasno do niego.
uderzaj teraz, tak jest, zobacz, miejsce sobie zrób, tak jest, zrób sobie miejsce, nisko, nisko głową, tak jest, i uderzaj go cały czas, Bartek za głowę, rozciągnij go troszeczkę w naszą stronę, nie, za głowę, za głowę, za głowę, za głowę, za głowę,
Ostrożnie, uważaj na nogę.
Islam, roluj!
tak jest, i uderzaj cały czas, Bartek, uderzaj, uderzaj, Bartek, przechodź nogi, przechodź nogi, bo tutaj, tak jest, przechodź, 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 nisko biodra, nisko biodra, nisko biodra i wyciągaj rączkę, tak jest, i uderz teraz, teraz masz jak ma głowę, zobacz, zobacz jak ma
2 minuty, Bartek, minęły. 2 minuty minęły.
Do niego, Islam!
głowę, tak jest, uderzaj, bij go, bij go, bij cały czas, nisko, i bij, teraz Bartek, teraz, nisko biodra, nisko biodra, nisko biodra, tak, przełóż ją do środka, przełóż tą rękę do środka, złap go za nogę, złap go za nogę,
Do niego! Do niego, Islam! Ręka, uważaj, nie przy szyi. Czemu masz tylko jedną technikę w tym parterze?
Bartek, 2,5 minuty minęły. 2,5 minuty minęły.
i teraz uderzaj drugą ręką i kopnij kolanem. Kopnij kolanem, żeby oswobodzić troszeczkę rękę. Kopnij, tak, tak, bij cały czas kolanem, bij, bij, bij. Zobacz, jak ci puszcza rękę. Puszcza ci rękę i kopiesz kolanem. I jeszcze raz kolanem. Popraw lewym kolanem.
Bez bioder tego nie zrobi.
Bij tym kolanem. Uderzaj, Bartek, więcej ciosów, tak, więcej ciosów. Tak, bij, bij, bij.
Islam, wędruj, wędruj do niego, łap go w gardę.
Bij, bij, cały czas.
Bartek, 3 minuty minęły. 3 minuty minęły.
Islam, masz 2 minuty, ciężka praca teraz. Teraz praca, sweep, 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 sweep.
Uderz, Bartek, bij cały czas, staraj się.
Dawaj, Islam.
Tak, nisko, nisko biodra, połóż na niego, tak jest.
Wyciągaj, wyciągaj go. Do niego, do niego. Cały czas.
Nisko bioderka, nisko bioderka, nie daj mu się skręcić, nisko biodra. Zaakcentuj ciosem, zaakcentuj, Bartek, ciosem i kopnij teraz kolanem plecami do ciebie. Bij cały czas, cały czas.
Islam, nie masz czasu.
Dawaj, dawaj Bartek, pracuj. Ruszamy się, nie ma stabilizacji. Nie daj mu odpocząć. Tak jest, chodź, chodź, chodź i teraz ciosy, tak. Do niego, do niego i zadawaj mu te ciosy. Zadawaj ciosy, prawą. Nisko, nisko bioderka i teraz uderzaj, tak jest.
Islam, nie masz dłużej?
Do niej submission, uderzaj ciosami, tak. Cały czas, cały czas, niech go głowa boli. Dawaj, uderzaj Bartek. Wyklucz tą rękę teraz.
Na kolana, Islam.
Tak tą rękę i przełącz. Kopnij kolanem, na brzuch, kopnij kolanem. Minuta została.
Minuta została.
Połóż rękę z przodu na szyję. Z przodu połóż lewą rękę na jego szyi. Tak jest. Wkładaj, wkładaj tą rękę. Pracuj Bartek. Pracuj, pracuj. Tak jest. Uderz, uderz teraz, zobacz jak... Tak, tak. Nisko biodra i uderzaj. Tak jest, będzie, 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 będzie. Nisko biodra. Głowę troszeczkę niżej, trochę niżej i biodra nisko.
Na plecy, Islam.
Głowę nisko, nisko, nisko i ściągnij ją mocno.
Rękę prostuj, za głowę rękę prostuj.
Tak jest. I odciągaj go, połóż go na plecy, będzie, będzie, będzie. Kolano do środka, kolano do środka.
Rękę prostujesz, Islam.
30 sekund, Bartek!
I teraz kolanem, teraz kolanem Bartek, półgarda i kolano. I teraz kolanem. I uderzaj, jeżeli kolano, uderzaj, tak.
30 sekund.
Bijesz cały czas Bartek, uderzaj końcóweczka.
Musisz się spiąć.
Zobacz, szczękę wypluwa, jest zmęczony, dawaj Bartek. Zaakcentuj. Ruszaj, ruszaj. Bijesz cały czas, zaakcentuj jeszcze.
10 sekund!
Końcóweczka, pracuj. Uderzaj, uderzaj, tak jest cały czas. Jak najwięcej ciosów, bij, bij, bij. Bij cały czas.
W kategorii wagowej do 95 kg zwyciężył Bartosz Janik.